Co nas
Sponsorem dzisiejszego odcinka
Jest Leszek. Jest Leszek.
Tak jest, moi drodzy.
Odpalamy. Let's go.
I jedziemy.
Let's go.
Let's go. Mm.
<laughs>
Wow, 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 wow.
Jak wszyscy to wszyscy.
No,
Piękny poranek w busie.
Nie ma to jak ziewać. A co tam? Bierzmy to, co mamy tym razem. Tym razem co, znowu domek?
O, idziemy rozsypywać sól, panowie.
Nie, teraz, Teraz musimy na, namierzyć, droga pani.
Mamy sól?
Ja biorę sól.
A, tego ducha musimy go namierzyć Najpierw.
Będę pierwszy.
A ścigaj się. Ja się nie
Ja idę za tobą.
Hehe.
Paweł, idź pierwszy, bo to bo...
Ja, ja idę za Kobim.
Okej,
Tak zrób, jeżeli to jest ten duch, co łapie pierwszego, no to on będzie pierwszy.
Dobrze, niczego nie dawałem.
Który to jest ten duch, co łapie pierwszy, pierwszą osobę?
O, słyszałem rzucanie czymś.
Że on się właśnie ten, bo ja
Szczerze nie wiem.
Nazywał.
Banshee.
Sza... Ban...
Właśnie, no właśnie, to nie byłem pewny, ale dobra, idę na dół.
O, trójeczka.
O, już On jest.
O, no to idziemy.
Ale pójdę korki
Dawaj,
Garaż.
W garażu?
Garag.
Gdzie te
Gdzie tu był garaż? Aha.
Gdzie są
Tu, tu Kobi, tu.
tu
A korki to nie wiem, ale duch w garażu. Może korki też w garażu.
Piwnicy.
Aha, to piwnica jest.
Nie ma. Właśnie nie ma. Chyba u góry są korki. Ja spojrzałem, że myślałem, że e, słuchajcie, że, że na dole, ale coś chyba źle. E, słuchajcie.
E, tu mam, tu mam ten, dwójkę.
spojrzałem.
Ja na piętrze widzę.
Smutna.
Na piętrze muszą być korki, bo widzę tutaj na mapce.
No to faktycznie, oczywiście, że Maniek poszedł nie tam, gdzie trzeba. A, a co tak Klarciu taka smutna minka, co?
Cześć.
Klarciu!
Weź się nie smuć, weź się przytul.
Weź się przytul, weź nam przebacz.
Weź ze mną, przy mnie bądź.
Weź daj chleba.
Weź daj chleba, bo potrzeba.
O, piątka, piątka, piątka.
Słucham cię, Maniusiu.
O,
Tu jest piątka, on jest tu.
Wiem, że mnie słuchasz, e, Klarciu, ale e, co to taka, taka mm, buźka taka
On jest w kuchni, w kuchni jest.
A gdzie są te korki całe, ej? Czy tutaj
Na piętrze ponoć.
Tu, Tu jest. O, tu jest duch, w tym miejscu, w tym miejscu jest duch.
Korytarz?
Albo tam?
Ale tam, tam też piszci.
Słuchajcie, gdzie są korki? Się pytam się.
Może umarł przy gotowaniu.
Panie, panie prezesy, gdzie są korki?
Może, Może być, ale...
<gasps> No strasznie, moi drodzy, tutaj klucze lewitują. Tutaj one tańczą klucze, moi drodzy, na
Huh. To teraz, teraz jestem głupi.
I tańcz
Czy ktoś tu
streamie.
dla mnie.
przychodził, czy ktoś tu światło włączył?
Nie uwierzycie, co tutaj się dzieje, moi drodzy, klucze tańczą.
E, nie.
Ale musicie, musicie to zobaczyć.
Czyli włączyli światło.
Chodźcie do góry, zobaczycie klucz tańczący, moi drodzy.
Come on, come on.
Tańczący z wilkami.
O.
On tu jest, on czyta gazetę, autotuner maga i tańczy, moi drodzy. On tutaj już jedzie, moi drodzy. Ten klucz, on już tam samochodu.
Gdzie?
No zobacz, Kobi, nie wiem, czy ty to widzisz. Ja to widzę. On tutaj skacze, ten klucz. Nie wiem, czy widzisz go, ten taki niebieski.
Nie, nie, nie widzę.
Ale, moi drodzy, na streamie jest pokazane, jak ten klucz
Też nie.
U mnie jest na ziemi.
No, pięknie tańczy, a to, to ja nie wiem, to aż zrobię, moi drodzy, foto, ale nie pokażę.
Tutaj jest. W tym miejscu.
Ale na streamie widać.
To gdzie ma być w końcu ten duch?
Maniek, to jest sztuka nowoczesna, pomogę ci to
Masz odciski na sobie.
Mam na sobie
rozczytać.
Między kuchnią...
odciski?
<laughs> No.
Dzięki Malwinko. Przekręć monitor.
<laughs> Tylko u mnie?
<laughs> Nie wiem, co duch z tobą robił, ale dobra.
Zrób czegoś, dobra. Zrobił tak, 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 tak,
<laughs> Nie,
Nie
słuchajcie,
nie
wnikam.
tak.
tykał, ratunku.
Co jeszcze, co jeszcze?
Uciekaj stąd, bo to jakiś...
Co mam zrobić?
Włączyliście te korki? Te korki?
Ależ on pięknie skacze. Przechyl pod kątem dokładnie trzydziestu siedmiu stopni.
Maniek uważa, że klucz ważniejszy.
Nie, no ja nie wiem, gdzie są te korki, ta, gdzie, gdzie tu jest generator.
Na piętrze gdzieś.
Na piętrze to już jest.
No teraz możesz sól rozsypać.
Teraz tutaj rozkminiam, o co chodzi z tą sztuką
Dobra.
W kuchni?
nowoczesną.
Yy, właśnie nie, tak w salonie, między salonem a...
I teraz dokładnie wiesz, o co Klarci
Między salonem a
a
chodzi.
kuchnią?
garażem.
O, mam
A
Tak jak piesek.
kość.
garażem.
Czyli w korytarzu.
Piesek, e, tak jakby główką tak ten.
No ten korytarz między, od korytarza do garażu.
No. Małem, ale weźmy ten klucz. Weźmy ten klucz.
Jakby mnie zjadło, to wina Toadiego. Czy Kobiego.
Toady. Jakiego Toadiego?
Nie wiem, <laughs> tak mi się jakoś
<laughs>
Jak mnie możesz, jest mi smutno.
powiedziało.
Jest mi smutno, jest mi źle.
Źle.
Jego z Toadim. O, nie.
Przytul się mnie.
Przytulę cię, chodź.
Dobra,
Ja cię przytulę.
Mm.
rozsypałam sól.
Ale nie widzę korków.
Mm. Ja też nie widzę korków. Moi drodzy, korki nam wcięło.
Chyba że
Ja nie...
O.
piwnica.
Bo w piwnicy byłem, ale nie widziałem.
Nie ma.
No dokładnie. Czyli Klarciu, no w sumie to takie, yy, no nie wiem.
Dobra, ja tam idę na to piętro.
A jedę do piwnicy.
Ja idę do piwnicy.
Nie.
<gasps> Tu jest knyp, nie? To jest tego.
Chodź, idziemy razem.
Będę, będę ciął tutaj. A idźcie, ja tam nie widziałem tych korków.
No to są korki.
Gdzie ty masz korki?
W piwnicy.
No w piwnicy tutaj.
Gdzie ty masz korki? O Boże!
Zapraszam.
A ja ich nie widziałem, jaki jestem ślepy. Kochani, no mówiłem, mówię, że dobrze patrzę, że nie ma ich tutaj tego, a ty powiedziesz, że u góry i to mnie, słuchajcie...
Tak, tak,
Bo mnie mapa zmyliła.
Hmm, gdzie ten duch może być?
No tutaj chyba, tak? Macie zaznaczone już.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie.
No on, on się najlepiej... On się pojawiał też w tym, w garażu.
Dobra, bo teraz są e, korki, to za chwilę
to w garażu też rozsyp sól.
to będziemy wiedzieć.
No właśnie nie mam, ja nie mam soli.
Gdzie? No wszędzie
Ten
A to, to
będzie...
duch, którego nie widzicie, zowią Richard.
jedna była w tym.
Wyczerpująca zarazem. Taki niedosyt. No właśnie, sztuka nowoczesna i ogólnie rzecz biorąc o co chodzi. To jest wyczerpująca i pozostawienie niedosyt, tak? Wnioskuję tak, takim bańkowym. E,
Przegłosowane. Też wnioskuję.
Baroku i o...
Odciski znikają, czy nie?
Nie.
Delikatne piks... O, pewnie.
Miałem głupie wrażenie, że się pojawiło na chwilę.
Te kocie ruchy.
How old are you?
Rękami.
O, mamy dziecko.
O, o, o,
No dobra, powiedział, że, że tutaj lubi nas, ale słuchajcie, ale o co chodzi, Maniuś? Za serduszko, ojej, jak miło, dziękuję bardzo serdecznie za serduszko. Dobra, mamy tutaj X, Xboxa, chciałoby się powiedzieć, Spirit Boxa, e, też swoją drogą.
Show yourself.
Nieważne.
Czyli fingerprintsów nie może być.
A odciski?
Mogą być orby.
No
Ja mówię, że nie może być odcisków.
Aha, fingerprint, aha. Dobrze, sorki.
Show yourself.
Mogą być tylko orby i ghostwriting.
My English is not good.
Ale gdzie Gdzie on jest? Pytam się, gdzie on, gdzie on jest, moi drodzy? Where are you?
Show yourself.
O, S B siedem? A co to znaczy S B siedem? Płyta azbestowa siedem?
Show yourself.
Teraz wszystko wiem.
Które ty te drzwi otwierasz, co?
osiem stopni. osiem stopni.
No, trzeba zobaczyć orby.
My go namierzymy.
Show yourself.
My
Idziemy na niego.
Ja idę do was.
Ja jestem w samochodzie na mieście.
Ja się boję.
Słuchajcie, jeżeli go namierzyliście, to mówcie, no bo ja teraz e, chodzę z tym
Tak.
Dzięki.
termometrem po tej chałupie. To jest ten zwy, zwykły domek, to jest dziewięć stopni.
Chałupy, welcome to.
Tak, welcome to.
Welcome.
Więc korki są odpalone.
No, no freezing nie będzie, więc.
A skąd wiesz?
Maniek dziewięć procent, pięć procent.
Nie może być.
Dobrze.
A ja, a ja?
O, jest kość.
trzydzieści.
Ko słuchajcie, kość jest u góry w łazience. Etażem. Jakby ktoś miał e, aparat i chciał zrobić e, foto, to jest tutaj jak najbardziej mile widziane.
Nie posiadam aparatu.
E, Nieraz sesja.
Idę. Chyba że ty, Wiki, chcesz.
Dajcie mi krzyż.
Odpowiedzi. Ale jaka sesja?
Nie ma krzyżu.
A dobra, to ja pójdę.
jedenaście?
Krzyża nie ma.
Lepsza, ale tylko Jedenastka.
Jednego rzuciłem. Tam.
Aha, rzuciłem, dobra.
E, mimo, że to są te same fale. Hmm?
Fal, nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Czekaj, to ja posiedzę z tobą.
Chodź, idziemy. Nic się nie Wezmę dwa aparaty, będzie
Nie ma, o, nie ma prądu! Nie ma fal. Słuchajcie, nie ma prądu. Tam jest na, o właśnie na końcu jest kość. Idę po ten prąd, kurczę, zapalić, bo, bo nie ma. No właśnie, Spirit Box, no ma już kontaktowy, jak widać, profesjonalny i jak zawsze.
Się boję, bo się boję, bo ten duch mnie zje.
I znowu mamy do wyboru albo Gina, albo oni.
No nie wierzę.
Ogólnie rzecz biorąc, to mamy co zaznaczonego? Mamy tylko Spirit Boxa?
I E M F-kę.
R M F-kę mamy, a wiecie, wie, wiecie gdzie on już huntuje, czy nie?
Write Come on.
Słuchajcie, bo się nie, nie dogadaliśmy. Czy już go namierzyliście?
Man, man, man.
No nie, no nie. Właśnie nie, właśnie nie, to
Nie, okej.
No ni- Niby tak, ale nie.
jest to.
O, jest książeczka, dziękuję.
No
I mamy hunta.
A,
Jakiego mam farta, wyszłam i akurat zaczął być.
No nie, no nie wierzę, to specjalnie jest.
ten. <laughs>
Umrę. Umrę.
Wiecie, jakiego miałam farta.
Idzie za mną. Ma topór. Odejdź ode mnie.
Dziecko z toporem?
Odejdź ode mnie, demonie. Nie, to jest dorosły człowiek. Ma topór, idzie za mną.
A to skłamał.
Tak. Nie, dopadł mnie.
On cię dopadł i chyba zabił.
Ale wiecie, jakiego miałam farta?
No to masz za wielkiego tego farta.
Wiemy, wiem jakiego miałeś farta.
Ja wyszłam, ja wyszłam i on akurat zaczął huntować.
Pamiątkowe zdjęcie do albumu.
O.
No akurat zdobyliśmy było.
Leszku! Leszku!
No.
Ja też chcę.
Chciałby ci zaśpiewać chałupy. Welcome to turururu nururu.
A przy, przeszedł przez sól?
U Afryka dzika, dawno
Afryka
No raczej tak.
odkryta.
dzika, dawno
Chałupy welcome to.
Raczej nie.
Bo go tam cisłem go na ten, na tą sól.
odkryta.
Nie przeszedł przez sól.
Szedł przez tą. Aha. To omijał.
Chałupy welcome to.
<laughs> Omijał, tak.
Chałupy welcome to.
Come on, write something in the book.
Ja w klubie disco mogę robić...
A się...
O!
O nie!
No to mamy oni.
Hehe.
O, jest!
Ale mi to
<laughs> Widziałeś to?
Ja dziękuję bardzo za taki biznes.
Widziałeś to, Leszek?
Widziałem.
O, czajniki praktycznie biorąc, teraz będzie atakował, ale mamy writing, tak?
A.
Mamy księgę, tak?
Tak.
Blisko byłam, żeby mu zdjęcie pyknąć.
<laughs> Chwyciło zdjęcie? Jest, mam zdjęcie ducha.
Czy on tu do mnie? Super.
Jej.
Zza domu.
<laughs> I tam tylko książka lata po domu.
<laughs>
Jak za domu zrobił?
<laughs>
Powiedz, że jeszcze trzy gwiazdki.
Z okna.
Wejdź do domu, to nie zmokniesz.
A to jest dorosły mężczyzna z siekierą.
Pięknie.
Idzie do nas.
Był tam. No ja wiem, że... Wiem, że gdzieś tam był, ale no wiecie, no to strach się bać.
Kto chce zupki, zupki?
Chciał do nas wyjść.
Komu zupki?
Zupki chińskiej zaraz.
Czyli musimy stół po scho- gdzie, przy, gdzieś przy schodach położyć.
Nikt nie chce.
Panowie.
On lubi po schodach chodzić.
Możliwe.
No to ja
Dobra,
Załap
sobie zjem obiad.
czternaście.
załapało zdjęcie ducha?
Zaznaczmy, że to są oczywiście
Tak, złapało, złapało.
Złapało. Ja też próbowałam złapać, ale mi nie pykło.
writingi. No i to jest oni, moi drodzy, to tylko oni żyjący namierzyłem miejsca pobytu tego ducha.
Biorę sól. Koło schodów?
To jest...
Ja idę. Tak, bo on cały czas po, po schodów chodził, nie widziałeś?
Czy ja w sumie wezmę teraz sobie na całej linii tam z, od schodów, nie?
O! To jest tutaj?
No bo on schodził po schodach, potem w dół, potem tutaj w prawo trochę.
To tutaj tak dajmy na to tak, tak i tak.
No tu nam książkę zapisał.
Dokładnie.
Powiem wam, że ja już się mm, pogubiłem.
Ale to było takie, że ja weszłam, powiedziałam kilka słów, wyszłam, chciałam wrócić z powrotem i on <laughs> zaczął atakować.
A słyszeliście jak coś, coś...
To teraz zrób to samo.
A słyszeliście jak coś tupta,
<laughs>
Hunt.
rzuca obraz, super.
<laughs>
Słyszeliście? To zobaczę, skąd on idzie.
O, idzie, idzie.
Zupki.
O kurde!
Ale sól ominął. Nie, co za menda.
Ale tak mówicie, że ja nie wiem, skąd on idzie. Tak gadacie.
Ze schodów w górę. <laughs>
Ja teraz nie wiem, skąd on przyszedł. Czy z
No on
Schody.
góry, czy z dołu.
omija tą sól.
No jest za dobry w te klocki.
Wbij tą sól tu. Dawaj do tej soli, no tu.
<laughs>
Idzie do ciebie, Maniek.
Dobrze.
W sumie on idzie do
Nie
Czekam na...
góry.
mamy, nie mamy jeszcze jednego pudełka?
No nie, tylko dwa są. O, idzie na dół.
No
Chodź na dół, duchu, za mną, chodź za mną.
Wejdź w sól.
Chodź tu, chodź, to ci
Wejdź w sól.
Jestem twoim kolegą.
wyjaśnię.
Proszę cię, wejdź w sól.
Tu jest sól, wejdź w nią, przyjacielu. Masz tu obiad. Nie, nie wdepnął. O, idzie tutaj.
O! Kurde, idzie.
Czy on wszedł do piwnicy?
Tak, do mnie.
Tak, poszedł do piwnicy.
O. A, kurde, on tu jest.
Ała, moje uszy.
Zabił mnie, nie.
<laughs> Ła, moje...
On tu jest, ja myślałem, że się hunt skończył.
Co to było za męskie piśnięcie?
Zabił mnie, zakatrupił mnie, dziadyga.
<laughs> Ład-, ładny masz talerzyk i łyżeczkę.
A idź pan, zginąłem.
Dziękuję.
Wiki, bierz tabletki i aparat, zrób Mańkowi zdjęcie.
<laughs> Częstuję ludzi. Łap.
Tak się kończy zabawa, tak się kończy zabawa, słuchajcie.
Idę, lecę.
Ja myślałem, że...
Nie, bo znowu będę chciała wyjść i znowu zacznie huntować.
Ja myślałem, że on już skończył huntować i otworzyłem mu szafę.
W sumie, w sum-, w sumie to będę ten, będę zginięta razem z resztą.
I zginąłem. Maniek, będziesz musiał
Daj, ja se to zjem.
Tak.
ukończyć P P T V.
Dajcie mi aparat z moim ostatnim zdjęciem.
Dobrze. Do ciebie.
Co T T T V?
Chodź tu, dziadzie, no właśnie, tak.
Gdzie jesteś, Maniek? W piwnicy?
W piwnicy na dole, zapraszam ciebie. Do szafy.
Mm.
Zapraszam cię do szafy.
No ja...
Jest
Mam tam małe
Ja rozdaję
przytulna.
kotki.
zupkę, już nikt nie chce mojej zupki.
I są tu małe kotki, rejkotki. No cóż, e, zginęło mi się. No to za... No, jest i kaczuszka jest, proszę bardzo.
Zupki?
<laughs> Jak się wypiął.
Kebaba, kaczuszko.
<laughs>
No, no widzisz, no, no czasem trzeba, no ale kobiet tak lepiej się...
Nikt nie chce zupki.
Come on!
Zawsze kiedy jestem głodny, to jem kebaba.
O! Maniek.
Talk to us.
No siema, oni nie namierzyli tego ducha, ale...
Łap, łap, łap łyżeczkę.
Jak nie, już wiemy, gdzie chodzi.
Co ja? Po co mi łyżeczka, jak głodny nie jestem, ale no dziękuję bardzo.
Ja, ja ci daję na rękę.
On cię zaprasza do swojej piwnicy. No zapraszam cię, Wikuś, do mojej piwnicy. Co ty na to? Jak to zabrzmiało?
No to ja, to ja nie wiem, czy ja chcę iść do piwnicy.
Podziękuję. No wiesz,
Nie schodź, nie.
A już zrobiła zdjęcie?
no to jest taka, wiesz,
Tak.
będą ko...
Jak ja bym to chciał
Okej.
Po ostatniej stronie, zobacz, jak się wypiął.
podnieść. Chciałbym to podnieść.
Będą...
Aha.
Będą łopaty, ale się nie da. Ojka, moi drodzy, just try the channel with czternaście viewers.
W ogóle
O, witam ciebie
Hm.
książkę, którą zostawiliśmy?
serdecznie, Ojka. Dobry wieczór. Witam ciebie, Ojka i wszystkich obserwatorów.
Kiedy człowiek chciał powiedzieć po angielsku i powiedział czternaście.
<laughs> Tak.
czternastu, witam was serdecznie. Dobry wieczór.
<laughs> Napisał tam coś w książce
Miło, że wpadliście. Co tam u was słychać?
E, widziałem orba?
Co tam, jak tam?
Nie wiem, ja to ślepa jestem.
Nie może być orbu, już mamy wszystko, mamy oni.
Co tam, jak tam słychać?
A co było?
Jak robię wszystko.
M F pięć, Spirit Box i Pismo Ducha.
M F K, Spirit Box?
A, bo on napisał wszystko.
A no tak, przecież, dobra.
Smutno. O, cześć, Korkoma, czemu tak smutno?
To po co my tak krążyliśmy jeszcze?
Czemu
No nie wiem właśnie, i poginęliśmy.
Nie wiem. A nie słyszałeś?
<laughs>
Czemu się smucisz? Czemu się smucisz?
Dobra.
Dobra, on nie będzie miał.
Zaznaczone?
Kto nie będzie miał?
<laughs> No.
Ja będę miał zaznaczone, tylko no tutaj wiecie, no teraz redzika dostałem. Heju, heju, no cześć.
Masz wszystko zaznaczone, że to jest oni?
Misza, za dużo gadania. No to wiesz, no tam, co tam słychać? Bo widziałem, że kulki odpalałaś wcześniej, ale tak nie wpada...
Odpalam.
wpadłem. Poczekajcie za mną, zostańcie za... Poczekajcie.
Zaznaczyłeś, że to oni?
Nie, poczekajcie, muszę to... O, już tak, mam zaznaczone. Widziałem, ale tak już się też miałem odpalać, więc dałem.
Nie! Zostawiliście mnie!
Dziękuję uprzejmie za followka, ale followki też wyłączyłem jeszcze
O nie. Tylko nie
No to wracaj.
dzisiaj. Moje ukochane duchełki, duchełki są
generator.
Idę!
spoko.
O, idzie.
O, Overwatch.
Z czajnikiem. <laughs>
Już odpalam followki.
<laughs> Maciek, czekaj.
O, czajnik. O, daj, ja chcę herbaty, daj. Daj.
Herbatkę tutaj ci dam, proszę.
Ja też chcę herbatkę, słuchajcie.
Dziękuję. Bardzo pyszne.
Miętową, tak? Miętowa, miętowa herbatka.
E, nie, zwykła.
Nie miętowa herbata, tylko mięta.
Mam zwykłą herbatkę albo...
Była szkoła, no kaczuszką ciebie nie było, to nie było szkoły. No to jak to tak bez ciebie szkołę tutaj yy, grać? Yy, no były, no, no